Widzowie, dzisiaj jestem z Żabką i otwieramy kalendarz adwentowy, więc najpierwszy rzut oka będziemy otwierać kalendarz z Rossmanna z kosmetykami.
Hejka. On jest najtańszy.
Otwórz.
On ma takie fajne przegródki tutaj. O, nie widzę, takie. Jedyneczkę mamy tutaj.
Takie jedyneczki. O Jezu. Tu mamy chyba... Nie.
I w jedyneczce mamy...
No wyjmij, bo ja mam jedną rękę.
Oh my gosh. O! W jedyneczce mamy tusz do rzęs.
Daj.
Ja odkręcę to. O. Fajna szczoteczka tutaj. Taki mini. Ja wam pokażę zaraz. Zacznę nagranie.
Nie da się.
Ja wam później zobaczę, pokażę, e, jak wygląda inny tusz do rzęs.
Chyba. Trzymaj.
Pełnowymiarowy.
Dobra, tutaj mamy kalendarz z Milki. I szukam jedynki.
Jedyneczka jest...
Jezu. Jestem ślepa albo nie wiem.
Też jestem ślepa.
Czekaj, weź. Czy wy widzicie jedynkę, kurde, czekaj, bo gdzieś tutaj była.
Ja wiem, bo ja tu widziałam w ogóle jedynkę gdzieś gdzieś.
Wczoraj też. O, tu jest. Jezu. O Boże.
Które? A.
Tu. Otwórz, bo to twój. Albo mój, zobaczymy jeszcze.
W ogóle dwa moje i dwa Kasi. Dwa Kasy.
Tu mamy...
Pierwszą czekoladkę.
To jest gitara, ale nie widać.
To jest gitara.
Tak średnio. Dobra.
Dobra, to jest gitara, uwierzcie mi na słowo.
Nie, miś chyba.
Gitara!
A to jest jakiś miś, dobra. To jest drugi kalendarz. Mamy kolejny...
Trzeci kalendarz z bajecznych. I tu jedynka jest...
Tu.
O.
Bajeczny. Na razie nie jest. No, o, tak jest.
Taki fajny cukierczek.
Cukierek.
I ostatni kalendarz na dzisiaj.
To jest z Kindera. Jedynki szukamy. Zaraz będziemy próbować i wam pokazywać, jak w środku wyglądają. O, jedynka jest tu. Z Kindera chyba będą tylko takie...
Uwaga. O!
Z Kindera będą chyba tylko takie czekoladki, ale nie wiem.
Tak możemy się zrobić.
No to teraz...
I uwaga.
Tak wygląda.
Tu jest mój tusz, tu jest Kasi, Kasi tusz. To jest.
No.
I różnica jest mega.
No.
Więc to jest dzisiejsze łowy.
Dobra, no to co? No to, no to, no to próbujemy. O tak wygląda. O Jezu, o tak wyglądają. Dobra, to, to co?
<laughs> Próbuję.
To bierz.
Uwaga.
To chwilę.
Tak to wygląda w środku.
Dobra, z Kindera wygląda tak w środku, oczywiście wiadomo. Hmm. Czekaj. Zwykła czekoladka. O.
Teraz będziemy otwierać ten, tą czekoladkę. O, taka zwykła.
Tak wygląda.
Taki cukierek jakby.
W środku ma mm,
Oj, nie widać.
orzechy.
Orzechy, no. No to co, dzisiaj na tyle, więc yy, do jutra.